Siema, ja jestem Turbopati, a to kolejny odcinek z B S. W tym odcinku dobijam dwadzieścia jeden tysięcy pucharków. Zagram sobie na duo, mieszałem ze solo. No i zobaczymy, jak szybko mi się to uda zrobić. Wbijam to drugi dzień po blokowaniu chyba Belli, dlatego puszowałem jak najszybciej. No dobra, duo z kiełkiem. Powinno to się ugrać, no bo to jest akurat mapka taka na throwery, bardziej zamknięta. Już tu prawie zginęłam. Teraz tak, cały czas w środę będą odcinki z jeden v jeden i jeszcze tam z innych serii będą gdzieś w weekendy. W poniedziałki najprawdopodobniej będą właśnie takie normalne. Ale zobacz, na pewno minimalnie jeden raz w tygodniu będą odcinki, potem zobaczymy, czy będę miała aż tyle kontentu z tego, bo z gierek jeden v jeden git, z innych też, bardziej właśnie z takiego normalnego, czy na przykład wbijania, opening, czy coś takiego. To się zobaczy. Dobra, już drugie miejsce, dlatego easy. Fajnie trafiam ultem. Gdzie on ma? A, okej. Tak mi się często zdarza. No dobra, to widzimy się w następnej rundce. No dobra, kolejna rundka. Przepraszam, że mówię cicho, jest już po prostu późno, a ja dogrywam po prostu głos, bo zapominam włączyć audio w nagrywarce. Super. Jak chcecie wystąpić w odcinkach jeden v jeden, to piszcie w komentarzach, że chcecie wystąpić i swój mm, z I D chyba, yy, po prostu ten swój kod, że mogła was dodać do znaj i żebyśmy mogli zagrać. No dobra, ja zginęłam przez Stu. Ten pan P to nie ogarnia. W sumie ja też, dlatego team wygrany. No dobra. To gram dalej. Ile tam jeszcze potrzebuję? Pięć. Dobra. Zmieniam na solo. Zobaczymy, czy się uda coś ugrać. Nie, on se poszedł. Dobra. Se to wezmę te skrzyneczki na spokojnie. Mi nikt nie będzie przeszkadzał. Dobra.
Jest jeszcze około tydzień do końca ligi pucharkowej. Może uda się wbić dwadzieścia dwa tysiące puszek, ale to już jest takie, jak mi się uda, nie? No bo już tak trochę dosyć. Ale jak zostawicie tak z osiem łapek w górę, no to przypuszuję do tych dwudziestu dwóch. Dobra, jak zwykle musi mi trochę zaciąć internet, ale już norma u mnie na odcinkach, jak raz się nie pokażę wskaźnik, to odcinek wiadomo, że coś jest z nim nie tak. Dobra, zaraz mnie coś zabije. No właśnie. Chociaż jest plus chyba dwa. No. Dobra, to widzimy się w kolejnej rundce. Dobra. Kolejna gierka na solo. Oczywiście mogę to z jakimś kogoś zaprosić, kogoś z, z kimś to wybijać, nie? Ale po co? Najlepiej grać solo, nie? Po prostu kampić i czekać, aż się nadarzy okazja na trzecie miejsce, tam czwarte, bo nie pamiętam, jak to na piętnastych rangach tam działa około. I tylko umrzeć. Juhu. Tam kto jest Colette? No to muszę tylko w tą skrzynkę, a ją sama to zabiję. X D. I to mi się właśnie podoba w Belli. Uderzasz po prostu i nagle po prostu to w każdego trafia, nie? To jest piękne. No tak, jak zwykle mi musi zacinać. Trochę za późno mówię, ale subskrybujcie kanał i lajkujcie. No bo warto. Mogę w sumie się z tą Bellą postrzelać, ale... Mm. No dobra. I tak potrzebuję chyba pięciu czy coś puszek. To był git. No to będziemy teraz sobie wymieniać strzały. Jeszcze musi mi lagnąć. Bo wtedy nie był sobą. No dobra. To tak uważać trzeba bardzo dobrze. No właśnie, muszę ten gadżet tego zrobić, bo nie chciałem tej siódmej mocy. Ten gadżet chcę właśnie wypróbować. No ale właśnie przed openingiem to sobie ich poulepszam wszystkich, no bo tak i tak teraz nie otwieram dużo skrzynek. Tego megaboxa otworzymy. No i będę tylko otwierać skrzynki za koniec sezonu. Tak naprawdę. Tam czy będzie ten championship.
No dobra, też miałam szansę na przetrwanie. Ale okej, trzecie miejsce. I... Wbite. A nie, no świetnie. Jak coś ja to dogrywam, dlatego ja wiem, że tam straciłam puszkę, tylko nie chcę, żeby ten odcinek był dziesięć dwunastu minut, to tylko wam skracam, tak. Tam było chyba... O Jezu. No to pięć, no było chyba siódme miejsce, jak pamiętam. Dobra. No, te, te skrzynki i tego, ta skrzynka to będzie tam obijać. No. Ucieknie, czy nie ucieknie? O, lagnąć musi, no tak. Oczywiście. Koletko dojedzie, czy nie, pójdzie na mnie. To po co? Teraz zginiesz tak i tak. O nie, dobra. Jednak cofam to. Teraz mi szybciej. Dobra, czwarte miejsce, mamy to. Tak i tak z tego Megaboxa nic nie trafię, ale chociaż te punkty do stylu już nie mogę, nie będę mogła też chyba już do niego trafiać. Tak myślę, czy... Zobaczy się. Ją będę mogła na pewno ulepszyć. Możliwe. Juhu, udało się. No i plus jeszcze tam level. Tylko screena zrobię, żeby było, że wbiłam. No dobra, otwieram. Ten trójka. Oczywiście, że nie. Aha, brakuje mi dwadzieścia pięć punktów. No i ją mogę ulepszyć. No i git. Dobra, ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Siema.